Chciałabym przykryć niedoskonałości, chciałabym, żeby moja skóra wyglądała promiennie i świeżo, oko było podkreślone, usta były podkreślone, jednocześnie nie mam umiejętności robienia makijażu, nie lubię spędzać godzin na robieniu makijażu. Fajnie by było, żeby to było kilka produktów, które podkreślą moje naturalne piękno.
Najlepiej, żeby wszystkie zmieściły się do jednej kosmetyczki, a makijaż trwał nie dłużej niż kilka minut. Jeśli tak właśnie myślisz, zapraszam Cię na makijaż kilkuminutowy.
Zrobiony kilkoma produktami, który podkreśli Twoje naturalne piękno, przykryje niedoskonałości, powiększy Twoje oko, podkreśli Twoje usta. Zostań ze mną. Zaczynam od produktu, który przykryje niedoskonałości na skórze. Jest to krem nawilżający z domieszką podkładu, który oprócz tego, że wyrównuje kolor skóry, który sprawia, że ta skóra jest rozświetlona, um, wszystkie zaczerwienienia są zakryte, to jeszcze dodatkowo pielęgnuje moją skórę, chroni ją przed promieniami U V A, ma tutaj filtr piętnaście, oprócz tego jeszcze składniki, które będą ją intensywnie nawilżały i pielęgnowały. Ten produkt mogę nakładać palcami, mogę nakładać pędzelkiem, ale jeśli jesteś jedną z tych kobiet, która dopiero zaczyna przygodę z makijażem, no to ta opcja bez pędzla pewnie będzie Ci się bardziej podobała. E, tak jak widzisz, dwie pompki nałożyłam na całą twarz, roztarłam i teraz nakładam korektor pod oczy. Jest to jeden z produktów, który przyda się z pewnością tym z nas, które chciałyby zakamuflować tą delikatną okolicę. Ten korektor jest delikatny, ale skutecznie przykrywa zasinienia, jakieś niedoskonałości pod okiem, delikatnie przykrywa drobne linie i zmarszczki, sprawia, że ta skóra jest rozświetlona, kolor pod okiem jest wyrównany, a jednocześnie nie obciąża tej skóry. Ten produkt już nakładam pan-, pędzelkiem. To jest pędzelek, którego również używam często do podkładu, jeden z moich ulubionych do wykonywania makijażu, bardzo prosty, bardzo szybko aplikuję, więc myślę, że warto rozważyć opcję właśnie takiego pędzelka. A korektor, który używam, jest w takim łososiowym odcieniu, który właśnie w fantastyczny sposób przykrywa wszystkie zasinienia i niedoskonałości wokół skóry oka. Ale mogę go też używać na twarz, bo to jest również produkt, który świetnie wyrównuje skórę, która ma przebarwienia. Już po użyciu tych dwóch produktów widzimy znaczną różnicę, jak wyglądała skóra przed rozpoczęciem makijażu, jak wygląda teraz. Natomiast ja nie kończę na tych dwóch produktach, chociaż to już indywidualna decyzja, czy ktoś chce wyrównać jeszcze skórę. Tutaj używam Photoshopa, pudru, który robi efekt Photoshopa bez Photoshopa, który wyrównuje jeszcze jakieś niedoskonałości, które pozostały, przykrywa, daje krycie. W zależności od tego, ile go nałożymy, taki poziom krycia możemy uzyskać. To jest puder, który jednocześnie kryjąc, wyrównując, matowiąc skórę, daje też nawilżenie. Nakładam go w du- dużym pędzlem i nie ma takiego ryzyka, że gdzieś tam się zbierze i w którymś miejscu na twarzy nałoży się go zbyt dużo. Jest po prostu świetnym produktem. Kolejnym, czwartym produktem w dzisiejszym makijażu będzie kredka do oczu. Perfekcyjna kredka do oczu. No, powiem Wam, że gdybym ja nie użyła tej kredki, to moja brew tutaj zepsułaby cały makijaż.
Ilość włosków, którą aktualnie posiadam, no jakby nie prezentuje się zbyt dobrze, a ta kredka właśnie jest jednym z tych produktów, który w bardzo szybki, perfekcyjny sposób i długotrwały sposób domaluje te włoski, których nie mam. Ja nie jestem tutaj perfekcjonistką, jeśli chodzi o brwi, więc mój makijaż brwi jest bardzo szybki, lekki, ale też dzięki temu, że używam właśnie tej kredki, bardzo trwały. Najpierw wyznaczam sobie dolną linię brwi, a potem krótkimi ruchami domalowuję wszystkie te włoski, których moim brwiom brakuje i nadaję moim brwiom kształtu. I tą paletkę już widziałaś wcześniej. Jest to paletka składająca się z dwóch produktów. Włożyłam do niej róż, który właśnie nakładam na szczyt kości policzkowej. Róż ma delikatne drobinki, które jeszcze przy okazji rozświetlają policzek. I do tej samej paletki włożyłam również cień, który jest takim pięknym satynowym, czekoladowym cieniem. I ten cień, jak widzisz, nakładam palcami, dlatego ten makijaż jest tak prosty. Cień i jego formuła pozwala na to, żeby w szybki sposób, ale też efektowny, nałożyć go na powiekę i nawet w taki sposób można palcem rozetrzeć końce tego makijażu, że pięknie wtapia się w naszą powiekę i w naszą skórę, tworząc taką e, całość. Ten cień jeszcze dodatkowo, jak również i róż do policzków, jest w technologii Chromafusion. Technologia ta sprawia, że produkty są bardzo trwałe, ich pigment jest bardzo szybko widoczny po nałożeniu niewielkiej ilości produktów, też pięknie się ze sobą łączą, a ich minerały pochłaniają nadmiar sebum, co sprawia, że powieka, czy policzek, czy skóra nie poci się i wtedy nie zbiera się w różnych miejscach. Całość na powiekę nałożyłam palcem, ale teraz wykorzystuję pędzelek, którym nakładam cień na dolną powiekę, czyli dokładnie pod dolną linię rzęs. Oko, policzek pomalowany. Jak widzisz, ja tutaj pomagam sobie palcem i tam, gdzie się nie rozetrze zbyt dobrze, jeszcze wprowadzam małe poprawki. E, oczywiście oko nabierze wielkości dzięki tuszowi rzęsy w płynie, który teraz w dokładny sposób nałożę kilka warstw. Jeśli masz mało rzęs, masz krótkie rzęsy, masz jasne rzęsy, nie widać ich, to ten tusz będzie świetnym rozwiązaniem, bo od tej ilości rzęs, którą masz dzisiaj, ten tusz przynajmniej dwieście procent pogrubia widoczność rzęs i wydłuża je przynajmniej od osiemdziesiąt cztery procent. Wszystko jest zależne od tego, jak dużo tego tuszu nałożymy, ile, ile razy wytuszujemy. Natomiast to, co jest ważne, niezależnie od tego, ile tych warstw nałożysz, on nie będzie się kruszył. To jest tusz, który w, nie skleja też rzęs przy nakładaniu i jego formuła w taki sposób oblepia rzęsy, że naprawdę one nabierają dużej objętości i są dużo dłuższe niż w rzeczywistości, a jeszcze dodatkowo jego formuła pielęgnuje nasze rzęsy.
I w dzisiejszym makijażu zostały nam usta. Tutaj już decydujemy, czego potrzebujemy na usta. Czy będzie to błyszczyk, który nawilży usta, sprawi, że będą jędrne, piękne, czy to będzie pomadka, która będzie trwalszym produktem, ale również nawilżającym, czy może lubimy coś matowego na usta. Tutaj już możemy dobrać indywidualnie. Ja dzisiaj używam konturówki, którą nadaję sobie kształtu. Możemy konturówką powiększyć lub zmniejszyć usta i konturówkę wypełniam naszym błyszczykiem, który ma dużo właściwości pielęgnujące, ponieważ ma w swoim składzie ultranawilżające składniki takie jak witamina C i E.
Produkty, które użyłam, których użyłam do dzisiejszego makijażu, jest to krem nawilżający z domieszką podkładu, korektor, puder Photoshop, e, precyzyjna kredka do brwi, paletka składająca się z różu oraz cienia, tusz rzęsy w płynie, oczywiście pędzelki, no i wybrany produkt ulubiony na usta, w tym przypadku e, konturówka oraz błyszczyk. Taki makijaż, tyle produktów, malutka kosmetyczka. Wszystkie te produkty możesz zamówić tutaj na stronie, wpisując w komentarz, odzywając się do mnie wiadomości prywatnej. Możesz wybrać pojedyncze produkty, możesz zdecydować się na cały zestaw lub też możemy skomponować zestaw idealny dla Ciebie na dzień dzisiejszy, na Twoje potrzeby. Wystarczy, że odezwiesz się w komentarzu, napiszesz do mnie wiadomość prywatną i resztę załatwimy brief. Do zobaczenia.